Rodzina nie od święta.
Jak wspierać dziecko w podejmowaniu decyzji? Od najmłodszych lat dzieci stają przed wyborami. Czy kupić zabawkę, czy oszczędzać, iść na zajęcia sportowe, czy na muzyczne, spędzić czas z kolegami, czy odrobić lekcje. Dla dorosłych to codzienność, ale dla dziecka każdy wybór jest lekcją odpowiedzialności. Jak wspierać je w tym procesie? Czy pozwalać decydować samodzielnie, czy raczej kierować, by nie popełniło błędu? A jeśli błąd jest nieunikniony, czy dać mu się wydarzyć, by dziecko się uczyło, czy chronić przed rozczarowaniem? Posłuchajmy trzech małżeństw, które podzielą się z nami swoim doświadczeniem, by wspólnie znaleźć odpowiedzi na trudne pytania. Monika i Aleksander Bańka, rodzice 18-letniego Nikodema i 16-letniego Benedykta. Monika jest pedagogzką i psychoterapeutką. Aleksander jest doktorem habilitowanym filozofii, profesorem Uniwersytetu Śląskiego oraz politologiem.
Podejmowanie decyzji przez dzieci, zwłaszcza już takie dzieci nastoletnie, no myślę, że to jest taki temat, w którym możemy mówić o tym, że jest to wyzwanie dla nich, ale też pewien przywilej, że mogą podejmować decyzje.
No, źle by było, gdyby na pewnym etapie swojego życia dzieciaki czuły się niezdolne do tego, żeby samodzielnie decydować. Nie? To pokazywałoby, że jest jakaś albo nadmierna kontrola, albo jakieś takie przywiązanie, które zaczyna je ograniczać i osłabiać. Nie? Więc w zasadzie cała sztuka takiego zmagania się nas, rodziców, z tymi decyzjami naszych dzieci, to jest właśnie jak ich wspierać i wyposażać, uzdalniać, wzmacniać w tym podejmowaniu decyzji i im w tym towarzyszyć, ale jednocześnie nie narzucać czy nie podejmować tych decyzji za nich. Myślę, że jest taka pokusa, żeby to zrobić, bo szczególnie jak ten etap nastoletni, taki wczesnonastoletni się pojawia, bo po pierwsze ryzykujemy mniej błędów, po drugie czujemy się my bezpiecznie jako rodzice, nie? Po trzecie tak na szybko, na skróty załatwiamy wiele rzeczy, które ten taki nastoletni młody człowiek ma w takim procesie rozciągnięte, często pełne wahań, niedomówień, niedomknięć, nie? Ale myślę sobie właśnie, że to jest pokusa, żeby pójść na skróty i żeby zrobić coś za swoje dziecko, coś, co je osłabia.
Czyli mówisz o takiej wolności, żeby zgodzić się też na to, że dziecko może podjąć złą decyzję, że nie zawsze musi mu się udać, ale że my jako rodzice mamy zawsze wspierać nasze dzieci w tym, żeby mogły skorygować ewentualnie tą decyzję, bo mamy te decyzje różnej wagi. Są decyzje mniej ważne, ale są decyzje też ważne, jak, nie wiem, wybór szkoły, jak wybór studiów. I tutaj to towarzyszenie rodzica jest ważne, ale ostatecznie to dziecko musi podjąć tą decyzję.
Tak, no i tutaj szczególnie w tych kluczowych sprawach ono musi mieć poczucie, że to ono odpowiada za swoje życie, nie? I za konsekwencje. Oczywiście my możemy naświetlać mu pewne konsekwencje, ale dobrze byłoby, żebyśmy potrafili te konsekwencje naświetlać, pokazywać mu je z różnych stron, ale zostawić przestrzeń wolności, żeby to on mógł uznać, co dla niego jest lepsze. Nie? To są <clears throat> takie myślenie czasami rodziców, że jak zmuszę moje dziecko, żeby wybrało taki kierunek studiów, taką szkołę, to zrobię mu dobrze, bo ja wiem, co jest dla niego lepsze. Nie? A tymczasem paradoksalnie on może iść w uległości za naszą decyzją, ale wewnętrznie <clears throat> być cały czas z tym w konflikcie, być jak gdyby nieszczęśliwy i gdzieś wewnętrznie zwracać się przeciwko nam. Ja myślę, że zdecydowanie lepiej jest, żeby nasze dziecko wybrało coś, co nie jest do końca nawet po naszej myśli, ale jest
Jego wyborem.
jego wyborem, w którym on się czuje dobrze, w którym się czuje spełniony, w którym czuje, że nad jakimś etapem swojego życia panuje.
Tak. Wydaje mi się, że też istotną kwestią jest to, żeby rodzic uwierzył, że jego dziecko może podjąć dobrą decyzję.
Tak.
I ona może być inna niż mnie się wydaje, ale że ta decyzja może być dobra dla jego życia. Bo my to też mówimy o takim rozeznawaniu, że uczymy młodych ludzi rozeznawania drogi życia, wyboru, z kim to życie chcą przeżyć. I też takie myślenie o tym w takiej wolności, że Pan Bóg daje nam pewien pakiet dróg i my którąś mamy wybrać, a On nam pobłogosławi na tej drodze, że nie ma jednej słusznej drogi, że
Plan Boży jest wielowariantowy, nie?
tak.
Tak.
I Pan Bóg chce słuchać tego, czego my chcemy, chce podążać za naszymi też pragnieniami i nam błogosławić w tym. I kiedy nauczymy nasze dzieci, które stoją już u progu tego dorosłego życia, że mogą wybierać, mogą szukać swojej drogi i że Pan Bóg będzie z nimi na tej drodze, że to też bardzo uwalnia i odciąża trochę wagę podejmowania tych decyzji.
Tak, bo jest często takie myślenie o Bożym planie, że to jest jakaś jedna, jedyna ścieżka, w którą się trzeba wstrzelić. Jak tego nie zrobimy, no to jesteśmy w jakiejś katastrofie. A tymczasem plan Boga to jest plan wielowariantowy, nie? On ma Cały ogrom możliwości, z których my jakąś część drobną zamieniamy w faktyczność. Nie? I teraz chodzi o to, żeby nasze dzieci też uczyć tego, że mogą to w wolności czynić, nie?
Mhm.
Że mogą słuchać swoich pragnień, że mogą słuchać swoich potrzeb, swoich intuicji i że Bóg jest po ich stronie. I dlatego skoro Bóg jest po ich stronie, my też jesteśmy po ich stronie.
Nawet wycofując, że wydaje mi się, że lepsza droga byłaby inna.
Sygnalizujemy, tak, tak. Ale największym ryzykiem jest to, kiedy rodzic próbuje poprzez swoje dziecko realizować swoje ambicje niespełnione. Nie? I wtedy dziecko czyni tak naprawdę zakładnikiem swojego niedowartościowania, swoich frustracji, swoich deficytów. Nie? I on się może czuć spełnionym, bo jego dziecko wyrosło na lekarza czy na prawnika na przykład, tak jak on sobie marzył. No a ten młody człowiek jest nieszczęśliwy, tak?
Ale jest nieszczęśliwym człowiekiem.
Bo on chciał być na przykład, nie wiem, tańczyć w balecie, prawda?
Mhm.
I dla nas to się wydaje zupełnie, no jak, niepraktyczne, nie wiem, bezsensowne. A jeśli on odnajduje się w tym, odnajduje w tym swoją przestrzeń samorealizacji, to naszym obowiązkiem jest go wspierać, pokazywać mu różne odcienie tej drogi, ale jednocześnie stać po jego stronie. Bo wówczas nie tracimy relacji, która jest cenna i wówczas tak naprawdę uwalniając go, czy dając mu pewną samodzielność, powodujemy, że to dziecko nabiera siły też, nie? Nabiera siły i zdolności do radzenia sobie ze światem.
Tak, może mieć satysfakcję z tego, że podjął decyzję, że to była dobra decyzja, że może cieszyć się owocami tej decyzji. I wtedy rośnie jego autonomia, jego poczucie siły, wartości.
Nawet błędne decyzje można rozumieć jako taką szkołę rozeznawania, szkołę życia. Dlatego myślę, że nie ma się też co tych decyzji bać, ale mądrze wspierać, nie? Nawet w tych trudnych i czasami nieudanych decyzjach.
Każda decyzja niesie konsekwencje, mniejsze lub większe. Dziecko często tego nie widzi, skupia się na chwili, na tym, co atrakcyjne tu i teraz. Rolą rodziców staje się pokazanie całego obrazu, że wybór ma swój koszt, że jedna decyzja zamyka inne możliwości, że życie układa się w ciąg przyczyn i skutków. Ale jak to robić, żeby nie zniechęcać? Czy wystarczy tłumaczyć? A może najlepszą szkołą jest przykład rodziców, ich własne decyzje, które dzieci obserwują każdego dnia? Maja i Krzysztof Sowińscy, rodzice trójki dzieci, Róży, Jazona i Idziego, prowadzą fundację, łącząc twórczość artystyczną z ewangelizacją. Angażują się w projekty muzyczne i społeczne, organizują koncerty i wspierają młodzież.
Żono, w jakiej decyzji ostatnio wsparłaś któreś z naszych dzieci?
No Róża zbiera na rolki cały czas, ale jest tyle innych pokus, gdzie można wydać pieniądze, które zgromadziła, że wspierałam ją przez pół wakacji w tej decyzji, że ona zbiera na rolki, że potrafi wytrwać w tym i uzbierać i nie wydać tego po drodze.
Czyli tak naprawdę wspierała się w podtrzymaniu tej decyzji, którą podjęła wcześniej, tak?
Tak, tak, bo zaczęła się wahać w tym.
Czyli przez to uczyła się jej konsekwencji. Ja często pytam Jazona o różne rzeczy i on często odpowiada nie wiem. Jeszcze jest w tym wieku, że nie do końca ma świadomość pewnych tematów. Jeszcze rośnie, no bo ma niecałe 5 lat. Ale no, w naszym wypadku, jako że mamy małe te dzieci, to głównie w tym procesie decyzyjnym ja widzę, że wspieramy ich, żeby nie podejmowały decyzji, które nic nie wnoszą. Czyli właśnie w kontekście rolek, no to jako że nasza córeczka 7-letnia bardzo lubi wydawać pieniądze, ma takie w tym wolne serce, no to gromadzenie funduszy na jakiś cel jest dość problematyczne. W takim sensie, że ma mnóstwo pomysłów, jak wydać te pieniądze, które już ma. I ja tak patrzę na nią i na jej portfel jako na taki gorący kociołek, że nie może tego utrzymać w ręce, nie? Tego portfela za bardzo, bo jak tylko go dotknie, to już on gdzieś tam biegnie, już gdzieś leci, nie? I właśnie w tym wszystkim takie przypominanie o tej szerszej wizji, myślę, że bardzo wspiera nasze dzieci, nie? Że żeby ta większa decyzja była na pierwszym miejscu niż te pomniejsze. I wspominanie o tym, że każda nasza decyzja ma wpływ szerszy na nasze życie, nie? My tak staramy się nasze dzieci uczyć. I no, na tym etapie, na którym jesteśmy, to właśnie raczej wygląda to tak, że po prostu przypominamy im o decyzji, którą podjęli, a podjęli ją no sami, nie? Bo staramy się, żeby nie ma u nas tak, że mówimy, musisz tak zrobić. Jest tak czy nie ma?
No, czasami muszą coś zrobić, bo po prostu jest jakiś, nie wiem, jakieś są zasady, jakaś jest dyscyplina w domu.
No tak. Ale tak i mówimy, musisz to zrobić i tyle? Wydaje mi się, że tak nie mówimy, tylko inaczej.
No musisz, potrzebujesz. Ja zawsze w takim dialogu z dziećmi staram się im przedstawić taki ciąg przyczynowo-skutkowy, co z czego wynika. Żeby nie było tak, że one stoją wobec czegoś, co tak jest, bo tak jest. Że on chce, żeby one zrozumiały, dlaczego ja mam pewne zdanie i dlaczego one swoją wolę muszą po prostu synchronizować z tym, nie? Że jesteśmy jako rodzina jednym organizmem, że to wpływa na siebie nawzajem, więc zawsze staram się dzieciom pokazać, tak jak mówisz, szerszą perspektywę, pokazać im różne zależności, co do których one jeszcze nie widzą, jak to wszystko działa, ale jak im się opowie, to zaczynają to kojarzyć, ale też konsekwencje, które są pozytywne i negatywne z danej decyzji. Ja jeszcze lubię taką metodę, że pokazuję dwie opcje. Mówię, możesz, przykładowo, wróćmy do tych pieniędzy na rolki. Mówię, masz 200 zł, możesz wydać te pieniądze na to, co widzisz, na tym straganie tutaj nad morzem i tak dalej, ale możesz powstrzymać się i zbierać dalej tak, żeby ci starczyło na te rolki takie, jakie będą wypasione, jak ci się spodobają, jak będziesz chciała. I ona wtedy widzi ten szerszy obraz i czasami podejmuje decyzję, która daje jej natychmiastową gratyfikację, a czasami potrafi jej poczekać. No i tak się uczymy, i tak dojrzewamy, i tak się kształtujemy pomalutku. Ale też chyba to, jak dzieci widzą, jak my podejmujemy decyzje. To jest przykład, po prostu przykład. Czy my jesteśmy impulsywni w podejmowaniu decyzji, czy my dyskutujemy o rzeczach, czy my robimy to w taki przemyślany sposób. Ja na przykład lubię Róży, no bo jest największa, opowiadać o tym, dlaczego, nie wiem, jak jesteśmy na zakupach, dlaczego zdecydowałam się wybrać to, a nie to. I ona też widzę, że oprócz tego, że widzi i może naśladować, to jeszcze ma taką narrację do tego.
Czy dziecko powinno decydować samo, czy z pomocą rodziców? A jeśli się pomyli, czy pozwolić mu doświadczyć konsekwencji, czy raczej chronić przed porażką? Rodzice często stoją przed dylematem, jak znaleźć równowagę między wolnością a odpowiedzialnością, między wsparciem a kontrolą. Każda rodzina ma swoją drogę, ale pytanie pozostaje to samo. Jak wychować dziecko, które nie boi się podejmować decyzji, ale potrafi też przyjąć ich skutki? Ania i Adam Weberowie są parą od 16 roku życia. Mają trzech synów, Antka, Stefana i Józka. Na co dzień tworzą aplikacje, książki i inne narzędzia, które wprowadzają dorosłych i dzieci w ducha wychowania przez sztukę.
Myślę, że najważniejsze, to co staramy się robić w naszej rodzinie, to dać naszym dzieciom taką przestrzeń do podejmowania decyzji samodzielnych, żeby mogli podejmować te decyzje, co oznacza proces, w którym popełnia się błędy.
Samodzielnych. Mhm. Tak, mierzenie się z konsekwencjami tych decyzji.
Dokładnie. I to od najwcześniejszego etapu, odkąd tylko się da tak naprawdę. Ale to też nie oznacza takie wystawianie, że te decyzje, podejmowanie tych decyzji, to one są adekwatne do te przypadki, ta przestrzeń jest adekwatna do wieku, tak?
Wieku. Tak.
Więc myślę, że robiliśmy to od początku. Oczywiście teraz wydaje mi się, że im dalej w las, tym jest trudniej, bo te decyzje są trudniejsze, większa jest stawka, ale też ta osoba, ta jednostka jest też bardziej skomplikowana, złożona.
Mhm. Większa jest stawka, ja bym powiedziała też. I więcej jest też wpływu świata dookoła, nie tylko nasz wpływ. My mogliśmy takiemu dwulatkowi tłumaczysz i dajesz mu teoretycznie podjąć decyzję, no i trudno, najwyżej się przewróci, czy tam pójdzie bez bucików, rzeczywiście wejdzie na rozżarzony taras, czy tak jak my mieliśmy, cały czas mieszkaliśmy na budowie i dzieci chcą iść bez butów. I ty mówisz, ja ci proponuję założyć buty, bo będzie cię bolała stopa, jak wejdziesz tam na żwir. No ale oni wchodzą i ich boli, no i trudno, nie? I to było to, co jakby do czego się to sprowadzało. A teraz już, o, chłopcy grają w taką grę, no i właśnie ja mówię, żebyś nie grał, albo ja mówię, żebyś nie grał wieczorem, bo będziesz miał na przykład trudne sny, nie? Czy tam twój mózg będzie przebodźcowany. No ale ta presja, żeby pograć, żeby później się pochwalić w towarzystwie rówieśniczym albo coś tam, też jakby rośnie, nie? Z zewnątrz. Więc ja myślę, że to jest dokładnie to, co robiliśmy. Też mam wrażenie, że to jest coraz trudniejsze, ale i tak wierzę, że to jest jedyna droga.
Tak, ale dochodzisz też do takiego momentu, że przychodzi czas, że musisz jednak być tym autorytetem i zdarzają się sytuacje, gdzie mówisz nie, bo nie, bo tak, bo ja jestem twoim ojcem, ja jestem twoją matką i ja mówię, że tak ma być.
Mhm. Mhm. Tak.
I po prostu tak ma być.
Tylko że ja myślę, że właśnie o to chodzi, że im więcej dajesz dzieciom wolności do podejmowania własnych decyzji, tym bardziej to, jak będziesz stanowczy i powiesz nie, ponieważ ja w autorytecie rodzicielskim mówię nie, to jest takie bardziej prominentne i też ma większą moc. Ja bym to porównała właśnie do tego etapu z maluszkami, gdzie jeżeli mówisz nie ruszaj, nie biegaj, nie dotykaj, nic i wszystko jest na nie, to wtedy to prawdziwe nie, na przykład, nie wiem, wspięcie się na drabinę dla dwulatka w bardzo niebezpiecznej sytuacji, ono nie ma takiej racji bytu, bo nie ma takiej mocy. Ale jeżeli mówisz pewnie, proszę bardzo, pobiegaj, ale coś tam się spocisz <laughs> czy coś, a potem jest ta sytuacja, w której mówisz stop, nie, koniec, to ona ma to znaczenie i jest w stanie być uszanowana przez dziecko, bo wie, że jest przestrzeń do tego, żeby też się samemu zrealizować.
No właśnie i ten bardzo ważny element, czyli później siadamy i gadamy o tej sytuacji, robimy takie debriefing, <laughs> case study tego, studiujemy, jakby rozmawiam z dzieckiem, mówię, co się właśnie wydarzyło, dlaczego takie konsekwencje, a nie inne.
Debriefing. <laughs> Aha.
Myślę, że to jest też bardzo, bardzo ważne. Wiesz, co mi się przypomniało? Przypomniała mi się sytuacja a propos tego, jak nasi chłopcy pojechali, dwójka z trójki pojechała na jakąś wycieczkę i na tej wycieczce jedli w przerwie, gdzieś tam chodzili sobie po górach, takie rzeczy i w przerwie był opiekun i była grupka dzieciaków i w przerwie jedli sobie pizzę i na stołach też była Coca-Cola. I my tą Coca-Colę widzieliśmy później w trakcie dnia na grupie, jak te zdjęcia spływały z tego wyjazdu, że jedli pizzę, super, super, no i była cola.
Zamówiona dla wszystkich.
No i zastanawialiśmy się, co tam się wydarzyło. I jak zapytaliśmy dzieciaki, to one powiedziały, że no nie, no nie piły Coca-Coli, bo przecież to u nas pije się Coca-Colę tylko na specjalne okazje.
Tak, tak.
I to było przesłodkie po prostu.
To było słodkie, aczkolwiek ja sobie myślę, że jeszcze w temacie podejmowania decyzji, to co jest trudne, to jest samemu potem jako dorosła osoba mierzyć się z tym, że dziecko przeżywa te konsekwencje. Dlatego, że daje się mu przestrzeń, on podejmuje jakąś decyzję i ona może być zła, może się skończyć przeziębieniem, nieprzespaną nocą, jakimiś tam rzeczami, typu właśnie a propos tego cukru sobie pomyślałam, że my zawsze mówimy, okej, a czy uważasz, że to jest dobry pomysł, żebyś zjadł kolejny słodycz dzisiaj?
Mhm.
Albo a ile jadłeś cukru?
Mhm.
Sam zadecyduj, ile zjadłeś.
Tak.
No ale przecież są momenty, w których oni super podejmują decyzję, a są momenty, w którym zwymiotują z przeżarcia cukrem, nie?
Beznadziejnie, no.
I jakby przykro ci jest na to patrzeć.
No.
Ale właśnie dlatego myślę, że ten debriefing, ta rozmowa jest potem taka mega ważna, bo to właściwie jest jedyne twoje narzędzie, czyli dać mu zasmakować tego wyboru, ale potem porozmawiać i powiedzieć, widzisz.
Tak. Dopóki jest pod twoim autorytetem, no to masz nad nim, nazwijmy to kontrolę, no kontrolę, ale przyjdzie taki czas, że już jej nie będziesz mieć i wtedy już trudno pozostaje się modlić o swoje dzieci.
Podejmowanie decyzji to niełatwa sztuka. Dla dorosłych i dla dzieci. Prośmy Boga, abyśmy potrafili mądrze towarzyszyć naszym dzieciom, gdy stają przed wyborami i uczyć je odwagi oraz odpowiedzialności.
Zapraszamy Cię, Panie Jezu. Posyłaj swojego ducha do wszystkich naszych wyborów, posyłaj swojego ducha do naszych dzieci, by dobrze wybierały, by słuchały Twojego głosu, by wartości były tym, co wyznacza główny kierunek, cel ich życia.
Zapraszamy Cię, Duchu Święty, przyjdź ze swoim światłem, przyjdź ze swoją mocą do wszystkich tych, którzy stoją teraz u progu ważnych decyzji. Błogosław, zwłaszcza ludziom młodym.
Prosimy Cię, żebyśmy nie byli dla nich przeszkodą, ograniczeniem, ale wsparciem, byśmy potrafili towarzyszyć im w wybieraniu, decydowaniu zgodnie z Twoją wolą.
Kochany Ojcze, dobry Boże, daj nam mądrość, daj nam czułość i życzliwość wobec naszych dzieci, wobec nas samych dorosłych w naszych rodzinach, żebyśmy potrafili towarzyszyć sobie w procesach, w decyzjach, w tym, kiedy wiemy, kiedy nie wiemy, żebyśmy byli takimi troskliwymi towarzyszami dla siebie w Twoim duchu.
Dodaj nam, Panie, dyscypliny i konsekwencji, żeby dążyć do tego, co podjęliśmy, i niech nasze dzieci też będą wypełnione taką silną wolą, która płynie od Ciebie.
Dobry Boże, dobry tato, dziękujemy Ci za to, że Ty właśnie jesteś dla nas przykładem najlepszego taty, który daje nam wolny wybór, daje nam tą przestrzeń do podejmowania decyzji, ale zawsze potem jest w tych decyzjach z nami i nigdy nas nie zostawia, nawet jeżeli robimy jakąś głupotę. Więc proszę Cię, Boże, ucz nas być takimi rodzicami też dla naszych dzieci, które dmuchają swoim dzieciom w skrzydła i zawsze są z nimi i zawsze im kibicują, tak jak Ty kibicujesz nam, Panie. Amen.